Dzień dobry. W kolejnym odcinku naszego programu Filmowe Historie witają Was Kacper
i Bartek,
uczniowie klasy szóstej Szkoły Podstawowej imienia Tadeusza Kościuszki w Niedźwiedziu. Dzisiaj zabierzemy Was do Lwowa. A dlaczego? Za chwilę się przekonacie. Zapraszamy.
Jest rok 1853. Na zapleczu apteki Ignacy Łukasiewicz, z zawodu farmaceuta, wspólnie z Janem Zechem prowadzi badania nad ropą naftową. Po oczyszczeniu tego płynu uzyskał naftę świetną. Aptekarze za namową zwierzchnika starali się wydestylować z niej inne składniki, które mogłyby być przydatne w przemyśle farmaceutycznym. Uzyskana tą drogą nafta okazała się mieć szczególną zaletę. Podczas spalania dawała jasny ogień, nie kopciła i była tańsza niż inne surowce służące do oświetlania, takie jak olej czy kamfina. Był tylko jeden problem. Wypełnione nią lampy wybuchały, gdyż dostępne na rynku urządzenia nie nadawały się do spalania płynu wydestylowanego z ropy. Łukasiewicz skonstruował więc specjalny model lampy, do którego blacharz Adam Bratkowski wykonał prototyp ze zbiornikiem z grubszej blachy. Ignacy Łukasiewicz ciężko pracował dniami i nocami nad nowym praktycznym modelem lampy. Nowa lampa była masywna i składała się z cylindrycznego blaszanego zbiornika na naftę, który służył jako zabezpieczenie przed ewentualnym wybuchem paliwa, jakie miały miejsce w lampach olejowych. Na zbiornik była założona metalowa rura z okienkiem z miki i otworami zapewniającym przepływ powietrza. W ten sposób powstała pierwsza na świecie lampa naftowa.
Dokładnie 171 lat temu, 30 marca 1853 roku, Ignacy Łukasiewicz zapalił pierwszą na świecie lampę naftową swojej konstrukcji, która zawisła w witrynie apteki we Lwowie, gdzie pracował. Jej jasność odpowiadała światłu dawanemu przez 8 do 10 woskowych świec średniej wielkości. 4 miesiące później, 31 lipca 1853 roku, lampami naftowymi Łukasiewicza po raz pierwszy oświetlono salę operacyjną szpitala we Lwowie. Umożliwiło to przeprowadzenie nocnej operacji ratującej życie pacjenta. Pierwsza na świecie uliczna lampa naftowa zapłonęła w 1854 roku w Gorlicach. W ciągu kolejnych kilkunastu lat wynalazek Łukasiewicza rozpowszechnił się na całym świecie, rewolucjonizując pojęcie sztucznego oświetlenia.
Lampa naftowa to wynalazek genialnego farmaceuty, naszego rodaka, Ignacego Łukasiewicza. Wynalezienie lampy naftowej było przełomowym wydarzeniem. Dzięki temu nowemu światłu świat wkroczył w zupełnie nową erę. Oświetlenie naftowe było tanie i w niedługim czasie stało się powszechnie dostępne. Pomimo tego nawet, że stosunkowo szybko powstał wynalazek, jakim była żarówka, lampa naftowa przez długie lata była używana. W niektórych regionach Polski w latach 60. XX wieku nadal korzystano z oświetlenia naftowego.
I tak oto poznaliście kolejnego wielkiego Polaka, który włożył swój wkład w rozwój światowej nauki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.